Cześć wszystkim, minął kolejny wietrzny weekend u nas na Miedwiu. Mocno wiało już od ponad tygodnia. Piątek, sobota były super warunki na mały sprzęt, taki fajny północny wiatr. No fajny, nie fajny, bo fajnie wiało 150-200 metrów od brzegu i kto tego nie zauważył, no na kajcie na przykład mógł mieć problemy z wyjściem albo z powrotem, ale wiało do nocy i wydaje mi się, że najrówniej, najlepiej wiało i w sobotę czy w niedzielę po godzinie 18. Fajnie możecie zobaczyć teraz, jak nowoczesna technologia pomaga w znalezieniu zgubionej deski kitesurfingowej. Zobaczcie teraz, jak dronem, jak zgubiony w sobotę lub w niedzielę wieczorem zgubiona deska. Odnaleźliśmy ją za pomocą drona. Zobaczcie, leciał aż prawie ponad kilometr, była od tego punktu startu, a tutaj od naszej plaży to była ponad chyba 3 kilometry. Ale fajnie widać i wtedy jak już ją namierzyliśmy, łatwo było do niej dopłynąć, ją wziąć z powrotem i fajnie, bo nie została zgubiona i nie została tam już w tych krzakach, w trzcinach na zawsze. W poniedziałek pogoda była bardziej na sapa, można było sobie popływać rekreacyjnie, wreszcie zrobiło się ciepło, a do nas dzięki hydrosferze dotarły nowe latawce i deski Airrusha. Zobaczcie, będziemy szkolić na fajnych modelach Airrusha na One'ach i na deskach Airush Switch. To taka deska 145 cm długa, czyli taka do nauki albo dla kogoś cięższego. Nauka na tym sprzęcie jest bardzo przyjemna, bardzo szybka i sprzęt jest bardzo przyjazny dla użytkowników. A dzisiaj z ciekawostek na razie, dzisiaj to rolnikowi znajomemu uciekły krowy i zobacz. A właśnie, a propos zgubionej deski kitesurfingowej, tutaj warto zaznaczyć, że szalenie odradzam, czy odradzamy, czy ogólnie metodyka nauki odradza lisze czy linki przyczepione do inserta w desce i do takiego ślimaczka, do trapezu. To jest irracjonalne i bardzo niebezpieczne dla użytkownika, dla nas i dla osoby, która, nie wiem, płynie za nami, bo te ślimaczki lubią się blokować, deska sprężynuje, może nas uderzyć i stanie się krzywda. Dlatego deska też uciekła, bo wiał ten północny wiatr, taki dość porywisty i tu przy brzegu No, mieliśmy do wyboru, albo, znaczy kolega miał do wyboru albo ratować siebie i latawiec na przykład, albo walczyć przez następne 2 godziny i próbować jakoś tą deskę szybko złapać i wybrał oczywiście najmądrzejsze rozwiązanie, czyli zostawił tą deskę, a sam wylądował sobie spokojnie latawiec i podszedł na plażę i potem zorganizowaliśmy taką drobną akcję ratunkową, czyli bardzo mądrze, bo ten sprzęt no, moim zdaniem nie jest cenniejszy od zdrowia i tak powinno się postępować.